Hejka, dzisiaj głupia gra, ponieważ yy, nagrywam Amazing, czyli Amazon. W sensie u nich to jest niesamowite. Yy, no i dzisiaj w to gramy. Yy, no i dobra. I tutaj musimy załadować. Ja już, słuchajcie, tutaj samouczek przechodziłem. Współpraca. I możemy zaprosić graczy. Eee, otwórz. Okej. Ja już przeszłem samouczek, wybieramy łatwy. Dobra, musimy załadować paczki, tylko najpierw musimy... Jest to, słuchajcie, trochę takie podobne do robienia tych burgerów. Eee, chociaż nie wiem, czekajcie, no, bo mi się to nie zmieści. Czekajcie, wyciszę sobie te dźwięki. Dobra, powinno być ok. No, to nie chce wejść. Chodź no. Tu też wchodź. Ile tu paczek się nagle pozbierało. No. Ja nie mogę! No, co wypadasz? Gdzie? Pach. Dobra, i ostatnia paczuszka. Jeszcze tylko ostatnia paczka, no. Zamykamy i mamy tak, pozostała praca. Dobra. Dobra, możemy już wyjeżdżać. I teraz tak, nawigacja G P S. Z, yy, zatrzymania. trzydzieści pięć świeża ulica, czyli gdzieś tam. Ponieważ tak nas prowadzi strzałka, ponieważ tam mamy dostarczyć. Mm. Aleja Magnolii, ale to jest Aleja Magnolii, nie trzydzieści pięć świeża ulica. Że to nie ma sensu w ogóle. Dobra, wychodzimy i musimy dostarczyć mm, oto te paczki. Musimy tu wejść. Lepiej jak będziemy mieć kamerę z pierwszej osoby. Yy, ogrody Magnolii.
Can I help you?
Dobra, musimy do niej, do niego podejść. Tu macie pierwsze pudełko. Ja ci wyłączę to sobie. A nie, dobra. Yy, wtedy mam pokazane jakie paczki. Dobra.
Just leave the packages on the desk.
Proszę. I jeszcze jedna paczuszka. Mm, to, to jest ta paczka. No i to tyle.
How can I help you?
Dobra. Teraz ulica Letnia pięćset czterdzieści. Mm. Dobra. Idziemy. Yy, ła! Dobra. Letnia, Letnia pięćset czterdzieści jest obok y, firmy Amazing, czyli takie jakby Amazon. Dobra, to tutaj musimy skręcić? Nie. Mm, tu. Aha. I tak, to jest to, ponieważ jest pięćset czterdzieści. E! Dobra, i musimy wypakować paczkę. Nie gadajcie, że ja jechałam z otwartym. Nie, dobra, nie jechałam, całe szczęście. Z tym, z otwartym bagażnikiem, bo tak to to lipa była. Straszna lipa. Dobra. Przesyłeczka dostarczona. Teraz dwadzieścia trzy ulica Waszyngtona. Czyli ulica Waszyngtona dwadzieścia trzy. Mm. Jedziemy, jedziemy. I gdzie to jest? Jejku, jak to daleko! Mm. Aż tam. Nie, to jest ten hotel? Czy jakby apartament? To są, bo ten hotel nazywa się Ogrody Magnolii. No i to chyba tu. A! Mm. No, otwieramy. Znowu jechałam z otwartym bagażnikiem. Nie. O. Dobra, i to są wszystkie paczki, no. Dobra, i znowu do tego hotelu Magnolii. Tym razem tutaj mamy taką pani.
Hello, how are you?
Hello, how are you? I'm fine, thanks.
Hello, how are you?
I'm fine. Boże. Hello, how are you? Be, be, be. Czekajcie, no. Teraz te pudełko. Co w ogóle oni zamawiają? Oj.
Hello, how are you?
Dobra. Mm, spadamy. I jedziemy do magazynu teraz.
Hmm. Okej, i magazyn mamy... Nie! Czekajcie. Dobra, dojechaliśmy do magazynu już. Więc no, musimy tylko tam zaparkować i no. Halo, ja tu wjeżdżam. Uwaga. Mm, jesteśmy. A i co teraz? No i gotowe. Mamy gotowe. Okej, czyli możemy chyba teraz nowe. Nie. Dobra, teraz weźmiemy średni. Okej. Na pewno tego szalonego nie weźmiemy, bo ja próbowałem go, to on... To tam mamy takie paczki, które i musimy ostrożnie jechać, bo one mogą się stłuc. Przy średnim nie wiem jak będzie. To jest moja ciężarówka? No gościu! Ty, Prince Allen! Spadaj stąd! A nie po prostu mamy więcej paczek, czy co? Nie? Aha, myślałam, że chce mi pomóc pakować. Jak nie chcesz mi pakować, to spadaj stąd. Dobra, przesuniemy to. Okej. Um, jeszcze to. Jak najdalej trzeba, żeby umieścić jak najwięcej paczek. Okej. I jeszcze jedna. Dobra. I zamykamy. Możemy jechać. Mm, I teraz tak, nawigacja G P S. I tak, mamy dwa tysiące siedemset trzydzieści. Ile my tu mamy ulic? Dobra, ulica Ceglana, Czerwona Droga. Ile my tu tego mamy? To ja będę chyba wybierać średni poziom. Bo tak to, to same nudy. Tylko trzy ulice mamy. Mm. No to tutaj zobaczcie, ile ulic. Dobra, i to jest chyba ten bialutki domek. Dobra, jesteśmy. Teraz tak. Otwieramy i które to powinno być? Jejku, tu się dostać nie można. Czy to jest to? Które to? Ej, ja mam tu normalnie... A to jest to.
Trzymaj. Okej, teraz... A to powinno być blisko. No. Ale i tak sobie podjedziemy. I to nam się automatycznie zamknie, tak. Nie musimy zamykać przynajmniej. Wow! Dobra, jesteśmy. Ekspresowa dostawa. Mm. Spach. E, no i co? No. Amazing. Nawigacja G P S i mamy czerwona ceglana, no więc to jest chyba ta paczka. Z tego, co mi się wydaje. Dobra, to jest chyba ta. I mamy jeszcze jedną paczuszkę. I jest to ta. Proszę bardzo. I teraz czerwona, ceglana. Boże, jakie to, jak to jest blisko. Dobra. Mm. Idziemy, okej. Mamy, mamy, ono nie. Dobra, otwieramy. Okej. Mamy... Boże! Co tu się stało? Dobra, duże pudełko. Proszę. Mm. Czekajcie, muszę sobie telefon odpalić. No i pach. Yy, nawigacja G P S i teraz ulica Południowa, czyli gdzieś tam. Ale muszę te pudełka spakować, bo one mi wypadły. Ale jeszcze... Nie, dobra, nieważne. Zamykaj się. Pach. Cofamy. Nie powiem, słuchajcie... A nie, dobra, nieważne. Bo to tajemnica. To, co chciałam powiedzieć teraz. Mm. Pach. Bierzemy te pudełeczko. Świeżutka paczuszka. Proszę. Teraz ulica Południowa sześć tysięcy dziewięćset siedemnaście. Zamykamy. I to jest tu. Ten niebieściutki domek. Mamy dwa pudełka. Pach. Paczki normalnie przed drzwiami. Mm. Dobra, kolejna paczuszka. Proszę bardzo. I jeszcze ulica Zachodnia L N. Nie, Zachód Słońca L N. Okej, i Zachód Słońca drugi.
Um, jedziemy. No i to, słuchajcie, będzie na tyle w tym odcinku. Dostarczymy jeszcze tylko te dwie paczki, no i to będzie na tyle. Yy, dobra, no więc dostarczymy sobie paczuszkę. Oj! Musimy otworzyć. Średnie pudełko. Proszę bardzo. I jeszcze tutaj to tu już mamy blisko dosyć. Mm. Dobra. A! Pudełko. Ono musi być przed drzwiami. No, nie mogę go położyć. No dobra, więc słuchajcie, to było to na tyle. Pa!